Pierwszy rok jest w juniorach. Widzimy, jak znakomicie skacze na stu dziewięćdziesięciu siedmiu centymetrach. Blisko miesiąc temu dwa siedemnaście skoczył w Łodzi. Podopieczny trenera Mirosława Andrysiaka. On już ruszył i na spokojnie poradził sobie z dwoma, dwoma metrami, trzema centymetrami. Co ciekawe, Szczęsny rozpoczął konkurs od metra osiemdziesiąt dziewięć, skoczył za pierwszym razem i od tamtej pory nie widzieliśmy go przez trzy kolejne wysokości. Tak jak mówiłem, on zaliczył więcej zrzutek. Natomiast Szczęsny będzie już po drugiej stronie, będzie w znacznie lepszej sytuacji, bo on przeskakuje dwa zero sześć za drugim razem, co oznacza, że wychodzi w tej chwili na prowadzenie. No i sytuacja nie jest aż tak już skomplikowana, jak to miało miejsce jeszcze chwilę temu. Ale zanim Piłat, to jeszcze oglądamy świetny skok Mikołaja Szczęsnego. To było właśnie to, czego oczekiwał. Był zapas, była jeszcze, było jeszcze sporo miejsca nad poprzeczką zawieszonej na dwa zero osiem. Biegu na dwieście metrów. Drugie miejsce Bartłomiej Kępiński dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem. Później Kacper Zimniak dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć, Szymon Depta dwadzieścia dwa osiemdziesiąt dwa i Maksymilian Marusa dwadzieścia trzy jedenaście. Nie ukończył i w zasadzie po prostu wystartował, ale nie ukończył tego biegu Jakub Szczepaniak.